Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was z salonu Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj opowiem Wam o najbardziej klasycznych z klasycznych spodni, czyli o jeansach. Zanim jednak przejdziemy do meritum, oczywiście poproszę Was o polubienie i o subskrypcję kanału, o polubienie filmu. To jest dla nas naprawdę bardzo ważne, bardzo Was proszę o pomoc. Tylko dzięki Wam, Waszym lajkom, Waszym subskrypcjom, Waszym komentarzom, które również są bardzo ważne, jesteśmy w stanie rozwijać ten kanał, dostarczać Wam świeżego kontentu co tydzień. Niedawno napisaliśmy blog na temat chinosów, wpis blogowy na temat chinosów, w którym napisałem, że chinosy są to najbardziej uniwersalne spodnie, jakie istnieją. I dalej podtrzymuję tą tezę, uważam, że chinosy to są najbardziej uniwersalne spodnie, jakie istnieją, ale gdybym miał wymienić spodnie, które są kultowe, które są legendarne, które wpłynęły na popkulturę, z całą pewnością byłyby to jeansy. Mało tego, jeansy są to po prostu bardzo klasyczne spodnie, ponieważ ich rodowód jest już naprawdę wiekowy. Zacznijmy od tego, co to jest jeans. Często zamiast słowa jeans używa się słowa denim zamiennie. Nie jest to wielkim błędem, chociaż trzeba pamiętać, że te tkaniny jednak minimalnie się różnią. Denim jest bardziej wytrzymały, jeans troszkę mniej odporny na wypłukiwanie barwnika, ale są one naprawdę bardzo zbliżone, więc używanie tej zamiennej nazwy nie jest wielkim błędem. Co to jest w ogóle jeans? Bo trzeba pamiętać, że jest to tkanina, jest to tkanina bawełniana. Jeans jest to po prostu bawełna, tkana splotem ukośnym, co powoduje, że jest bardzo odporna na ścieranie, na rozciąganie. Gdzie w ogóle powstał jeans? Gdzie powstał denim? Nie wiem, czy uwierzycie, ale we Francji. Pierwsza fabryka, która robiła tą tkaninę, tkaninę denimową, to była tkanina we francuskim mieście Nîmes, a nazwa jeans, czy też denim, pochodzi od francuskiej nazwy Bleu de Genève, czyli błękit genujski, który był charakterystyczny właśnie dla tych spodni, a barwnik do, do, do jeansów, do pierwszego jeansu powstawał właśnie w mieście Genui. Jak to więc się stało, że tkanina z Francji podbiła Dziki Zachód, podbiła Amerykę? Stało się to za sprawą Jacoba Davisa, amerykańskiego krawca, który notabene urodził się w Rydze i wyemigrował do Stanów Zjednoczonych. Tam zajmował się krawiectwem, zresztą wieloma rzeczami, nawet prowadził szynk i pijalnię i zbankrutował, więc wrócił do krawiectwa. Sprzedawał on spodnie, spodnie robocze poszukiwaczom złota w Nevadzie. Współpracował wówczas z Levi Straussem, na pewno znacie to nazwisko. Levi Strauss to był przedsiębiorca z San Francisco, który sprzedawał tkaniny. Od niego Jacob Davis brał tkaniny i z nich szył spodnie dla poszukiwaczy złota. I otrzymał zlecenie, żeby uszyć najbardziej trwałe spodnie, jakie można uszyć, uwaga, za trzy dolary.
Wpadł wówczas na pomysł, żeby połączyć szwy w spodniach właśnie z jeansu metalowymi nitami, które, które były używane wówczas w siodłach jeździeckich. Dzięki temu te spodnie były rzeczywiście bardzo, bardzo wytrzymałe i spodobały się na tyle, że wkrótce Jacob Davis otrzymał aż dwieście zleceń, kilkaset zleceń na, na wykonanie tych spodni. Cały problem polegał na tym, że konkurencja też je szyła. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym roku Jacob Davis wpadł, wpadł na pomysł zastosowania tych metalowych nitów, które, które w tej chwili mamy w jeansach, i postanowił, że opatentuje swój pomysł. Nie miał jednak pieniędzy na opłaty patentowe. Zwrócił się w związku z tym do Levi Straussa. Dodam, że obydwaj panowie byli żydowskiego pochodzenia, znali się. Współpracowali już wcześniej przy, przy innych projektach, tak to nazwijmy. W związku z tym Levi Strauss zaproponował spółkę. Spółka nazywała się Levi Strauss and Co. I wspólnie z Jacobem Davisem opatentowali jego wynalazek i w tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim roku uzyskali patent właśnie na szycie takich spodni. Bardzo szybko fabryka się rozrosła do naprawdę dużych rozmiarów, zatrudniali około tysiąca osób bardzo szybko. Rzeczywiście zdominowali ten rynek spodni, nazwijmy to roboczych, bo ponieważ były to spodnie robocze. Zapewne zapytacie się, że skoro mieli oni patent na właśnie na te wykorzystanie nitów, to dlaczego inne firmy obecnie również te nity wykorzystują? Mianowicie patenty wygasły w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku i inne firmy również mogły zacząć stosować te nity. Robiły to bardzo chętnie, jak chociażby firma Lee, ko-, wiel-, największy konkurent Levisa, która stworzyła, e, dżinsy i reklamowała je pod hasłem The Jeans That Built America, czyli dżinsy, które zrobiły, zbudowały Amerykę. Nawet macie tutaj taki szyld z lat trzydziestych, reklamowy obrazek Lee. Natomiast, e, Jacob Davis z-, do końca swojego życia rządził właściwie fabryką, e, Levi Straussa. Panowie do końca pozostali wspólnikami i przyjaciółmi. Ta historia się szczęśliwie skończyła. W tysiąc dziewięćset ósmym roku Jacob Davis zmarł i jego dzieci przejęły zarządzanie firmą Levi Strauss. Obecnie dżinsy mają właściwie wszystkie największe domy mody, Prada, Gucci, Brunello Cucinelli. Natomiast musimy pamiętać, że dżinsy do Europy dotarły dopiero w latach czterdziestych dwudziestego wieku za sprawą oczywiście amerykańskich żołnierzy, którzy je przywieźli ze sobą i nie były początkowo dobrze odbierane. Cały czas pamiętajmy, że to były spodnie, które szy-, były szyte dla robotników, dla górników, dla poszukiwaczy złota, dla budowlańców i nie kojarzyły one się zbyt dobrze. To nie, nie był strój, który był odbierany zbyt dobrze. Zmieniło się to za sprawą dwóch ikon mody męskiej, dwóch legendarnych, kultowych aktorów, czyli oczywiście Jamesa Deana, który nosił dżinsy, niebieskie dżinsy w Buntowniku bez powodu, oraz Marlona Brando, który w filmie Dziki również był w dżinsach. Tutaj macie zdjęcie z filmu Dziki. Ponieważ ci dwaj aktorzy Legendy swoich czasów zaczęli nosić dżinsy, młodzież pos- zaczęła postrzegać je jako sposób wyrażenia buntu. Buntu przeciwko ścisłemu uszeregowaniu życia w latach pięćdziesiątych, takiemu zaszufladkowaniu, temu konserwatyzmowi, który panował w latach pięćdziesiątych. Właśnie w ten sposób młodzież zaczęła wyrażać swój bunt. W związku z tym dżinsy weszły do mainstreamu i tak jak powiedziałem, w tej chwili właściwie każdy liczący się dom mody ma dżinsy w swojej ofercie. Natomiast Amerykanie utracili prymat w dżinsie. Oczywiście Levi Strauss jest najsłynniejszą firmą produkującą dżinsy ze słynnym kultowym modelem pierwszym, właściwie pięćset jeden. Natomiast najlepsze dżinsy w tej chwili szyte są albo we Włoszech, albo, moi drodzy, w Japonii, gdzie również trafiły za sprawą amerykańskich żołnierzy. Jak nosić dżinsy? Pamiętajcie, że dżinsy to są spodnie casualowe. O ile nie ma żadnych problemów w zestawieniu chinosów z marynarką, to jest właściwie bardzo naturalne połączenie chinosy i marynarka, to, to jest taki zestaw, który właściwie powinien być noszony. Można z chinosami stworzyć bardzo ładny zestaw koordynowany i to taki półformalny. To dżinsy to, jest, to są spodnie typowo casualowe. Dlatego należy unikać noszenia ich na jakieś ważne uroczystości, na ważne spotkania, chociażby na śluby, pogrzeby, komunie, chrzciny. To nie jest do tego stworzony strój. Natomiast czy dżinsy można zestawić z marynarkami? Są osoby, które mówią, dżinsy to jest typowy casual. W ogóle nie wolno ich zestawiać z marynarkami. Są też osoby, które mówią, dżinsy to spodnie do wszystkiego, absolutnie można je zestawić z marynarkami. Ani jedni, ani drudzy w mojej opinii nie mają racji. Dżinsy jak najbardziej można zestawić z marynarkami, zwłaszcza pasują tutaj marynarki jesienno-zimowe, czyli tweedy. Uważam, że tweedy, dżinsy i na przykład jeszcze jakieś zamszowe buty albo buty za kostkę fantastycznie wyglądają, ale nie tylko tweedy. Również uważam, że marynarki letnie można zestawić z dżinsami lub też takie całoroczne, pod warunkiem, że materiał nie jest zbyt formalny. Jeżeli wełna, to z jakimiś może dodatkami. Marynarka nie powinna być jednolita, powinna być w jakąś kratkę, może w jakąś jodełkę. Wówczas jak najbardziej dżinsy można zestawić z marynarkami, ale dżinsy też świetnie wyglądają tak, jak ja jestem teraz, czyli koszula, kardigan, może to być marynarka dzianinowa, może być sweter na przykład w serek i dżinsy. Uważam, że to też jest świetne zestawienie, a jeszcze lepsze, uważam, że wręcz kultowe, to jest oczywiście porządny t-shirt, dżinsy i jakaś na przykład skórzana kurtka. Wszystkie te stylizacje Wam zademonstrujemy. To jest stylizacja, którą ubrałbym na przykład, gdybym poszedł na lunch z kimś, taki niezbyt oficjalny, ale mimo wszystko biznesowy. Mam na sobie białą koszulę Partigiani, mam na sobie kardigan od Andrea Fenzi. Jeżeli macie marynarkę dzianinową na przykład od Gran Sasso, którą u nas kupiliście, też będzie świetnie pasowała.
Tak jak powiedziałem, jeansy z dość grubego denimu od Alberto oraz spodnie oraz buty derby ze skóry groszkowej. Ja uważam, że skóra groszkowa i zamsz do jeansów świetnie pasuje. Całość jest, powiedziałbym, elegancka, ale casualowa na co dzień po prostu taki strój. Oczywiście, jeżeli jesteśmy latem, możemy koszulę zastąpić koszulką polo, a kardigan, jeżeli na przykład jest chłodniej, możemy zastąpić jakimś swetrem w serek lub po prostu czymś grubszym. Tym razem stylizacja typowo jesienno-zimowa. Poszedłem w luksus, przyznaję się, bo mam na sobie jeansy Tramarossa, Tweed Harris, naszą mar- marynarkę oraz kamizelkę, uszyte jeszcze dla kolekcji jesień-zima z poprzedniego sezonu. W tej chwili szyjemy nowe, ale została ostatnia kamizelka i ostatnia marynarka, więc mogę Wam pokazać, jak to wygląda. Oraz koszulę z, z holenderskiej manufaktury R dwa z czystej wełny dziewiczej. Jak widzicie, wszystko wygląda naprawdę fajnie. Na nogach z kolei mam buty Berwick z naszej nowej już kolekcji jesień-zima. Przyszły właśnie takie typowe cap-toe derby oczywiście. To jest stylizacja, w której spokojnie możecie chodzić jesienią, nawet bez płaszcza, jeżeli jest w miarę ciepło. Będziecie wyglądali stylowo. Jest to oczywiście znowu casual lub też smart casual, ale takim naprawdę, naprawdę casualowy smart casual. Będziecie wyglądali stylowo i fajnie. Uważam, że połączenie butów za, za kostkę, jeansów i tweedu to jest połączenie wręcz idealne. To jest też odpowiedź na pytanie, czy jeansy można podwijać. Uważam, że jeżeli mamy buty za kostkę, sztyblety albo trzewiki, fajnie to wygląda. Czasami też fajnie wygląda z loafersami, spróbuję Wam to może pokazać w następnej stylizacji. Natomiast generalnie, jeżeli mamy półbuty, ja bym unikał podwijania jeansów. Więc przy wysokich butach tak, jest to fajne, dobrze to wygląda. Stylizacja w stylu dzikiego z filmem Marlona Brando. Korciło mnie, żeby to była czarna kurtka, ale ponieważ ja jednak czarnych kurtek za bardzo nie lubię, więc jest brązowa. Jest to nasza kurtka Milestone owczej skóry Nappa. Oczywiście ponownie Tramarossa, sztyblety Berwick zamszowe, tak jak powiedziałem, według mnie zamsz, sztyblet i dżinsy to jest po prostu absolutnie genialne połączenie. I do tego t-shirt. Jeżeli chodzi o t-shirt, ponownie powtórzę, znajdźcie jakiś dobry. Trudno jest kupić dobry t-shirt poniżej stu pięćdziesięciu złotych, a jak kupicie jeden, to szybko Wam się zniszczy. Proponuję więc poczekać na jakąś promocję, kiedy te t-shirty będą troszkę tańsze, kupić trzy, cztery, mieć i nosić. Uważam, że to jest kolejna stylizacja taka na co dzień, jeżeli chcemy być na luzie, chcemy też coś może z sobą troszeczkę zademonstrować innego niż, niż takim tradycyjnym strojem. Bardzo taką stylizację lubię. Lubię w ogóle nosić t-shirty i albo marynarki sportowe, albo właśnie kurtki, jeansy, sztyblety i uważam, że wyglądacie naprawdę stylowo. Mi w każdym razie taka stylizacja się bardzo podoba. Kwestia oczywiście jakości produktów, a w tym wypadku mamy do czynienia z bardzo wysoką jakością wszystkich produktów. I wreszcie ostatnia stylizacja, stylizacja, którą bym określił na Końcówkę lata. Akurat kończymy, kręcimy ten film w końcówce lata, pod koniec sierpnia. Mam na sobie naszą marynarkę z wełny Loro Piana na półpodszewce i half canvas. Na sobie mam taki crewneck od Gran Sasso z jedwabiu. Ostatni nam został. Uważam, że fantastyczna rzecz. W ogóle kolekcja Gran Sasso nam się świetnie sprzedała. Dziękujemy Wam bardzo za takie przyjęcie. Jest tego warta z całą pewnością. Jeansy M M X, jeszcze ich nie było w tym zestawieniu. Oraz loafersy na takiej grubej podeszwie z zamszu, już z naszej kolekcji jesiennej. Chciałem wam, wam je pokazać. Uważam, że to wszystko bardzo dobrze pasuje. Ponownie zamsz, ponownie jeansy. Góra jest typowo letnia, dół już taki, powiedziałbym, późnoletni, wczesnojesienny. Spokojnie możecie nosić ta, taką stylizację na przykład w ciepłe dni września, chłodniejsze dni sierpnia, może nie w takie dzikie upały, ale na pewno jak jest dwadzieścia parę stopni, ona się obroni. Znowu, wyglądamy dobrze. Chciałem Wam pokazać, że jeansy można nosić zarówno z marynarką, tylko trzeba umiejętnie zestawić. To powinna być marynarka sportowa i mimo wszystko z jakąś kratką, z jakimiś detalami, może wiodełkę. Nie, nie, nie typowo gładka, granatowa, bo to jest już bardziej oficjalna. Druga rzecz, proszę pamiętajcie również, że jeżeli łączycie stylizacje, one mogą być monochromatyczne. Jestem w tej chwili bardzo mono-, monochromatyczny, czyli granatowa koszulka, jeansy niebieskie, granatowe, marynarka tak samo. Dla osób, które są niższe, takie jak ja, poniżej metr osiemdziesiąt m, monochromatyczna stylizacja jest bardzo dobra, ona nas optycznie po prostu wydłuża. Jeżeli stylizacji, w stylizacji mamy dużą różnicę, kontrast kolorów, to ona nas odcina. Jeżeli ktoś ma metr dziewięćdziesiąt wzrostu, fajnie to wygląda. Jeżeli ktoś ma troszkę mniej, to niestety już gorzej. Dlatego nie bójcie się monochromatycznych stylizacji, one też są fajne. Tu, tak jak powiedziałem, już bym jeansów nie podwijał, zostawiłbym je, po prostu skróciłbym je tak jak należy. Warto mieć przecież kilka par jeansów na różne okazje. Mam nadzieję, że przekonałem Was, że jeansy można nosić na różne okazje. Mam nadzieję, że w ogóle przekonałem tych, którzy nie lubią jeansów, żeby jednak mieć kilka par, warto. A tych, którzy je uwielbiają, żeby po prostu do nas przyszli. Być może zainspirowałem do nowych stylizacji, nowych połączeń jeansów z innymi elementami garderoby. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście serdecznie zapraszam do salonu. Dziękuję Wam za obejrzenie filmu, za polubienie, za subskrypcję i zapraszam do następnego odcinka.